Siemano, ja jestem Mateusz, witam Was i zapraszam na film. Bójka na boisku, 11 żółtych i 3 czerwone kartki. Opóźniony mecz, bo bramka była za duża. To już jest koniec. Sergio Aguero odchodzi z Manchesteru City. Niepewne informacje w sprawie Roberta Lewandowskiego. Tak naprawdę nie wiadomo, jak poważna jest kontuzja, ale dziennikarze twierdzą, że może nie zagrać nawet na Euro. Kolejne pozytywne wyniki testów w polskiej kadrze. Bayern Monachium mierzy w Erlinga Haalanda, a na sam koniec o dziwnym rankingu. Te osoby, które w tym momencie pojawiły się na ekranie, wysyłały mi informacje do dzisiejszego filmu. Bardzo dziękuję. A wy swoje newsy możecie podsyłać na Instagrama Landryty, będzie mi bardzo miło. Zachęcam do dołączenia do gry Football Team i zagrania razem ze mną w klubie. Tutaj macie dane. Na dole w opisie tego filmu macie oczywiście link do rejestracji. A teraz zapraszam do oglądania. Sponsorem kanału jest BETFAN. Z kodem LANDRI600 macie cashback do 600 zł. Szczegóły na stronie betfan.pl. Obecnie odbywa się 23. edycja Euro reprezentacji U21. Udział w niej bierze 16 drużyn. Niestety wśród nich nie ma reprezentacji Polski. W każdym razie przechodząc do sedna, to przedwczoraj reprezentacja Hiszpanii zmierzyła się z reprezentacją Włoch. Mecz raczej bez większej historii, gdyby nie sytuacja z końcówki tego meczu, czyli z 86 minuty. W 86 minucie po jednym z fauli piłkarze skoczyli sobie do gardeł. Niemiecki arbiter nie miał łatwego zadania. Przez kilkanaście sekund pokazał 3 czerwone kartki i tym samym wyrzucił trzech piłkarzy z boiska, dwóch Włochów oraz jednego Hiszpana. Poza tą sytuacją to mecz był naprawdę brutalny. Aż 8 Włochów obejrzało żółte kartki, a ogólnie w meczu było ich aż 11. Miał być wielki hit, a wyszła wielka bójka. Przedwczorajszy mecz pomiędzy Szwajcarią a Litwą w ramach eliminacji do mundialu w 2022 roku rozpoczął się z opóźnieniem. Jak się okazało, to powód tak naprawdę był kuriozalny. Chodziło o bramkę, która miała niewłaściwy wymiar. Zauważyli to dopiero przedstawiciele UEFA przed samym spotkaniem, gdy sprawdzali, czy wszystko jest ok. Bramka była około 10 cm za wysoka i właśnie to spotkanie z tego powodu nie mogło się rozpocząć. Opóźnienie trwało około 20 minut. Wymieniono bramkę i wtedy spotkanie rozpoczęło się około godziny 21:05. W każdym razie to Szwajcarzy wygrali po trafieniu Shaqiriego w drugiej minucie spotkania. To już oficjalnie koniec. Sergio Aguero z końcem tego sezonu odchodzi z Manchesteru City. Klub wydał wczoraj oficjalny komunikat, w którym poinformował o takim rozwiązaniu. Klub jednak jak na razie się nie żegna. Do końca tego sezonu pozostało jeszcze kilka ważnych spotkań. Dopiero po jego zakończeniu będzie czas na podsumowania. Ale my nie jesteśmy klubem i możemy zrobić to już teraz. Aguero trafił do Manchesteru City w 2011 roku z Atletico Madryt za około 40 milionów euro. Przez 10 lat stał się najlepszym strzelcem w historii klubu. Argentyńczyk dla obywateli zagrał 384 razy, zdobył 257 bramek. Można śmiało powiedzieć, że został on legendą tego klubu. Tak napisał Aguero na Twitterze. Czuję wielką dumę, ale też satysfakcję, że przez 10 lat grałem dla Manchesteru City. To niebywałe dla piłkarza w obecnych czasach. Było to 10 sezonów z wielkimi osiągnięciami. Dzięki nim stałem się najlepszym strzelcem w historii klubu, ale także nawiązałem niezniszczalną więź pomiędzy wszystkimi, którzy kochają ten klub. Na zawsze pozostaniecie w moim sercu.
Niestety stało się to, czego chyba najbardziej się obawialiśmy. Robert Lewandowski już na pewno nie zagra w spotkaniu z reprezentacją Anglii. Polski napastnik dokładnie w tym momencie, co teraz widzicie na swoim ekranie, nabawił się kontuzji prawego kolana. Jak napisano na portalu Łączy Nas Piłka, badania kliniczne i obrazowe wskazały uszkodzenie więzadła pobocznego prawego kolana. W takim przypadku jego przerwa od gry będzie wynosiła około 5 do 10 dni. Jeśli jednak zdecydowano by się wysłać Roberta Lewandowskiego do boju z Anglią, uraz ten mógłby się tylko pogłębić, a jego przerwa od gry byłaby niewyobrażalnie dłuższa. Lewy teraz powróci do klubu, a tam klubowi lekarze zajmą się Polakiem, aby jak najszybciej doprowadzić go do zdrowia. Nie można jeszcze w tym momencie tego wykluczyć, ale prawdopodobnie Bayern Monachium wystąpi bez Roberta Lewandowskiego w meczu z RB Lipsk, który zaplanowany jest na 4 kwietnia. Niepewny jest także jego udział w meczu 7 kwietnia z PSG w ćwierćfinale Champions League oraz 10 kwietnia w ligowym meczu z Union Berlin. Miejmy jednak nadzieję, że kontuzja zostanie wyleczona prawidłowo, a jego powrót do gry będzie w 100% bezpieczny i na pewno nie będzie skutkował pogorszeniem sytuacji, co mogłoby być fatalne w skutkach. Niestety bardzo słabe informacje w sprawie Roberta Lewandowskiego przekazał dziennikarz Maciej Iwański. Sprawa jest poważna, jeszcze nie wiadomo, czy potrzebna będzie operacja. Według pierwszej diagnozy miesiąc przerwy. W najgorszym scenariuszu zagrożone miałoby być euro, ale na razie nie idźmy tak daleko. Niestety pan Maciej nie ujawnił źródła tych informacji, mimo tego, że kilku internautów o to prosiło. Natomiast jeżeli jego źródło jest prawdziwe, no to oczywiście rozumiem, że nie chciał tego podawać. Jednak mam szczerą nadzieję, że są to fałszywe informacje. Na temat tej kontuzji rozpisują się także dziennikarze za naszej zachodniej granicy. Dziennikarz Bilda Tobi Altschäffl napisał, że szanse na pojawienie się Lewego w meczu z RB Lipsk ocenia na 50%. Sami widzicie, że te informacje nie są spójne, są po prostu poplątane i nie mają praktycznie nic ze sobą wspólnego, oprócz tego, że Lewy jest kontuzjowany. W każdym razie zostawmy teraz Lewego, bo my już mu nic nie pomożemy, a przejdźmy do reprezentacji Polski. Sytuację z nadchodzącym meczem Polska-Anglia oraz kontuzją Roberta Lewandowskiego bardzo dobrze skomentował Zbigniew Boniek, który wyjaśnił, dlaczego Lewy zagrał w meczu z Andorą. Gdyby Lewy nie grał z drużynami z 5-6 koszyka, to żadnego rekordu bramkowego by nie pobił. Piłkarz w formie chce i ma prawo grać. Kontuzję można złapać na treningu, meczu, wysiadając z windy. Bez Roberta też trzeba grać, drużyna da radę. Miejmy nadzieję, że tak będzie, ale niestety poniedziałek dla naszej reprezentacji nie był pozytywnym dniem. Najpierw dowiedzieliśmy się, że zabraknie Roberta Lewandowskiego w meczu z Anglikami. Natomiast kilka godzin później pojawiły się informacje, że kolejne 3 osoby są zakażone koronawirusem. Kiedy to nagrywam, nie wiadomo, o kogo chodzi. Ta informacja nie została jeszcze podana, ale jak podał portal meczyki.pl, jest to piłkarz, który swój debiut w drużynie portugalskiego szkoleniowca ma już za sobą. Informację, o kim mowa, dzisiaj z samego rana ma przekazać PZPN, tak więc śledźcie ich socjale, tam na pewno będzie ta informacja. Oprócz piłkarza pozytywny wynik testu miało także otrzymać dwóch członków sztabu szkoleniowego.
Choć Robert Lewandowski nie zamierza kończyć swojej kariery, a najpewniej po zakończeniu tego sezonu przedłuży umowę z Bayernem Monachium, no to władze klubu już myślą, co będzie po erze Roberta Lewandowskiego. W Bayernie pobił kilka rekordów i dalej jeszcze kilka do szczęścia mu pozostało. Niemiecki dziennikarz Florian Plettenberg zdradził, że dyrektorzy Bayernu Monachium czają się na kolejnego napastnika Borussii Dortmund. Chodzi oczywiście o Erlinga Haalanda. Norweg miałby podążać drogą Roberta Lewandowskiego i swoją przygodę z piłką nożną kontynuowałby w klubie z południa Niemiec. Na taki scenariusz na pewno nie będą chcieli się zgodzić władze Borussii Dortmund, ale jeżeli to będzie jedyna szansa, aby na Norwegu zarobić, no to wydaje mi się, że nie będzie w takiej sytuacji kalkulacji i zdecydują się na zarobek, a nie oddania piłkarza kompletnie za darmo. Oczywiście transfer do Gwiazdy Południa jest jeszcze daleki i w ogóle nie wiadomo, czy kiedykolwiek stanie się faktem. Nie możemy zapominać, że w końcu istnieją inne kluby, nawet z większym budżetem, które z chęcią sprowadziłyby Haalanda do siebie. Mowa tu oczywiście o PSG czy Realu Madryt. Najpewniej transfer Erlinga Haalanda do innego klubu będzie możliwy, ale dopiero od lipca 2022 roku. Wtedy jego klauzula odstępnego obniży się do zaledwie 75 milionów euro. A na sam koniec powiemy o tych dziwnych rankingach, o którym wspomniałem na samym początku. Gdy myślimy o FC Barcelonie, to od razu przychodzi nam na myśl oczywiście Leo Messi. W ostatnich kilkunastu latach jest to nierozłączne skojarzenie. To właśnie on ustanowił wszelkie rekordy i wydaje mi się, że choć podobno mówi się, że nie ma ludzi niezastąpionych, no to Leo Messiego zastąpić się po prostu nie da. Powszechnie to Leo Messi na spółę z Cristiano Ronaldo jest uważany za najlepszego piłkarza w historii futbolu. Jednak możemy się lekko zdziwić, gdy popatrzymy na ranking przeprowadzony przez portal ranker.com. Pytanie brzmiało, kto jest najlepszym piłkarzem FC Barcelony wszechczasów i ku zaskoczeniu Leo Messi zajął drugą pozycję. Wygrał Christo Stoiczkow, legendarny napastnik. W tej ankiecie oddano ponad 110 tysięcy głosów. Ten sam portal 23 marca zaktualizował ranking dotyczący najlepszych piłkarzy w historii futbolu. Tutaj na prawie 4 miliony głosów wygrywa Diego Maradona. Drugie miejsce zajmuje Cristiano Ronaldo, a na trzeciej pozycji znalazł się właśnie Leo Messi. Na dziś to koniec, dzięki za oglądanie. Pamiętajcie, że z kodem LANDRI600 możecie dołączyć do sponsora naszego kanału, czyli BETFAN. Dzięki temu na start otrzymacie cashback do nawet 6 stówek. Dzięki za oglądanie, no i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!